Na pewno znacie tą książkę, to nie elementarz, ale dzienniczek świętej Faustyny. Wiele stron, ale także bardzo wiele fragmentów, gdzie jest mowa o świętych i upadłych aniołach. Nagraliśmy kilkadziesiąt odcinków, w których podjęliśmy refleksję nad aniołami na kartach dzienniczka. Wszystkie można zobaczyć, odsłuchać, polubić, skomentować. Na dole znajdziecie link. Zajrzyjcie, przekażcie innym. Gwarantuję, że nie będziecie zawiedzeni, a wasza wiara się umocni. Dziękujemy, że jesteście z nami. Polecamy się modlitwie i jak zawsze ślę błogosławieństwo. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Któż jak Bóg.
Chcesz, aby kanał się rozwijał? Zostań patronem w serwisie Patronite. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem.